I tutaj wspólnie z Romelem oraz z Mateuszem wpadliśmy na pomysł fajnego projektu skierowany, skierowany przede wszystkim jest dla osób, które trenują crossfit. Zarówno dla pań, jak i dla panów. O szczegółach dowiecie się na tej krótkiej prezentacji. Jeśli chodzi o cel dla mężczyzn w tych badaniach, to będzie zmiana czynnika wzrostu H G F, jak go będę badał we krwi, zmiana wydolności fizycznej i zmiana obwodów ciała i składu ciała. Jeśli chodzi o pań, jeśli chodzi o testy dla mężczyzn, które przeprowadzimy, będzie, test, będzie to test progresywny na bieżni, test Wingate na kończyny dolne, test Wingate na kończyny górne i raz test. Ja za chwilkę będę pokazywał filmik, jak one wyglądają, te testy, żebyście też, też sobie osoby, które nie znają się na tym, mogły sobie zobaczyć, na czym te testy polegają organizmu. Także szereg zmian w mięśniach czy w kościach, bo jeżeli mięśnie tak samo przyrastają, kości również muszą przyrastać z tego względu, żeby ten mięsień utrzymać. Strefy treningowe, czyli w jakiej strefie treningowej na przykład Państwo powinni ćwiczyć, żeby spalać tkankę tłuszczową, w jakiej strefie, żeby poprawiać wydolność tlenową czy beztlenową. Jeżeli Państwa wydolność się poprawia, również te progi przemian beztlenowych ulegają e, zwiększeniu się ku wyższym wartościom. To jest maksymalny test trzydziestosekundowy. Tamten był testem do odmowy, czyli jedna osoba jest w stanie biegnąć piętnaście minut, druga dwadzieścia, trzecia dwadzieścia pięć. Tutaj wszyscy test wykonają trzydzieści sekund. Jest komenda start i trzydzieści sekund na maksa wykonuje test. Tak, to ale jest to, ale zapewniam, że jest to trzydzieści sekund. I również osobom, które go wykonują na, na cykloergometrze, również się troszeczkę to dłuży. Również na takim samym sprzęcie. Jest to dość intensywne, męczące, ale trzydzieści sekund. Także trzydziestopięciometrowy bieg, dziesięć sekund przerwy, powrót tutaj i po dziesięciu sekundach znowu jest trzydziestopięciometrowy bieg. Ten test będzie wykonywany w hali. To jest bieg również, yy, bieg, yy, ilość tkanki tłuszczowej w danym obszarze ciała. Z tego komputer wylicza dokładną tkankę tłuszczową, jaką mamy w organizmie. Dodatkowo yy, jesteśmy w stanie wykonać skany, tak jak yy, wykonuje je U S G, aby zobaczyć później